Cześć, witam was ponownie w kolejnym odcinku Spyro Reignited Trilogy i widzimy się ponownie w tym samym świecie, w bardzo podobnym miejscu, co skończyliśmy. I według komentarza, który najbardziej mi się spodobał, a komentarzów były dwóch, w tym komentarze były dwa, w tym jeden komentarz Nobodego, który mówił coś w stylu, że co? Czy coś takiego? No, to drugi był bardziej treściwszy i poprosił, żeby w następnym odcinku pierwszym poziomem był rynek, dlatego pędzimy prosto na rynek i w sumie to jest level, który bardzo mi się miło kojarzy. Była chyba tutaj ładna muzyczka, chyba coś takiego. No, w każdym razie zauważyłem, że ten jest taki pseudo-wieczorny, tamten był taki dzień, a jeszcze tam zostanie nam labirynt, który będzie taka noc. No i wszystko ma, powiedzmy, sens razem. Okej. Loading screeny mnie przerażają w tej grze, bo nie powinny być chyba aż tak długie. Może to jest kwestia tego nagrywania. Ło, ale przylagowało przeładowanie tego świata. No i dobra, jak widzimy, na przykład tutaj nie ma owiec, tylko są kurczaki. Kurczaki oczywiście też dają motyle, tak samo jak owce w poprzednich poziomach. No i możemy sobie pozwiedzać. Oczywiście zobaczmy, ile mamy tutaj diamentów. Mamy tutaj 200 diamentów i 5 smoków. Nie, 4 smoki i jedno jajko tam było. Dobra. Więc proszę bardzo, co nam powie Nils.
Witamy na rynku, Spyro! Rozpocznij eksplorację od poszybowania do obszaru z bykami. Trochę się teraz porozglądaj.
Dzięki za... Myślę, że bym się domyślił, bo tak jakby... Nie ma... O! Co to było? Widzieliście to? Ja tam nie będę tam od razu leciał, bo to cheat byłby. Ej, no nie no, wleciałem tutaj, nie powinno mnie tutaj być. Dobra, zejdę na razie na dół, jeszcze tutaj dojdziemy. Co to był za glitch w ogóle, jak mnie wystrzeliło w powietrze? Ja tylko stanąłem na tamtego smoka. Swoją drogą animację smoków można w każdej chwili odnowić, obejrzeć jeszcze raz, co jest spoko. Ale myślę, że ta wskazówka nie była aż tak cenna, zwłaszcza że nie było innej drogi. <laughs> Tak przynajmniej sądziłem, dopóki mnie nie wywaliło w powietrze i jak się okazało, mogłem lecieć gdzie <laughs> absolutnie chcę. Ale jak mówił, żeby zacząć od tego obszaru, gdzie był byk, czyli tutaj, no to ja nie będę się kłócił. O, tutaj można było spaść i umrzeć. Na szczęście nie spadłem ani nie umarłem. Devlin, bo Delvin chyba już był, coś mi takiego kojarzy.
Dzięki, Spyro. <laughs> Niemiłosiernie swędział mnie czubek skrzydła. Wiesz już, że aby szybować jak najdalej, trzeba wcisnąć skok, gdy jest się w najwyższym punkcie skoku?
Tak, słyszałem. Teraz przynajmniej starają się dać nam jakieś rady. O, można go jeszcze dobić, kiedy się w skrzydła, kiedy się w tym w rogach zaklinuje rogami. Teraz przynajmniej dają nam jakieś wskazówki, to jest takie miłe z ich strony.
Ale później będzie trochę mniej miło, bo <laughs> na przykład będą mówić dzięki Spyro i znikają. To jest spoko, mniej czasu mi marnują, ale nawet nie próbują pomóc. Macie, wszyscy gincie. Jestem zły. Tam był jakiś uciekający pan Rodeo czy coś i jego po prostu też zabiłem, jak wszystkich innych. On był bezbronny, uciekał przed bykiem, ale ja jestem smokiem, a smoki są złe. Chyba. I skryją skarbów. I to wszystko ma sens. Zobaczmy, co powie ten. Może ten coś przydatnego powie.
Spyro, nie widziałeś tu gdzieś gościa ubranego na niebiesko? To złodziej! Łotr, który ukradł smocze jajo! Musisz go odszukać i odzyskać jajo! Leć migiem!
Oj, weź wdech.
Zaczynam opadać z sił!
Spokojnie. Nie tyle emocji. Dobra. Gościu nam powiedział o złodzieju, mimo że złodzieja już spotkaliśmy w poprzednim odcinku. Tam nikt nas nie ostrzegł o nim. Tylko gdzie możemy go teraz znaleźć? Jak widzicie, jest ślepa uliczka, tu jest tylko podróż do domu. Tam nie wskoczymy, trochę za wysoko, więc trzeba znaleźć przejście. I na przykład można wskoczyć tu i zastanowić się, co dalej. O! Tutaj, dobra, tutaj trzeba będzie wskoczyć. I tam jest od razu złodziej, a złodzieja to my nienawidzimy. O, super. Mogę przestać się bić. O, i proszę bardzo, staliśmy się tutaj. A teraz chodź tu, gnido. Wrócimy się zaraz po te wszystkie diamenty, które opuściliśmy. Tylko... Jezus, gdzie on? Gdzie on? Gdzie on poleciał? Co? Tu jest. <laughs> Debil. <laughs> Czekał, nie uciekł, tylko po prostu sam sobie zgotował ten los. Nie chcę nic mówić, ale to on tutaj jest ten głupi. Ja nie jestem aż taki okrutny. No to dobra, teraz musimy tam wrócić, bo zostawiliśmy parę diamentów. Fajne jest to, że nie trzeba... O, jest. Na to czekałem. Nie wiem, po co zbieram te życia. Jestem za dobry w tą grę, żeby... Jestem za dobry w grę dla dzieci, <laughs> żeby umierać cały czas, więc życie są mi niepotrzebne. Jak cwaniakuję, to gra jest, nie wiem, PEGI ile. Dobrze, że chciałem dokończyć myśl, że na szczęście nie trzeba tych diamentów zbierać ręcznie i Sparks nam je zbiera za nas. O nie, tam jeszcze zostawiłem coś. Dobra, wrócę się po te skrzynki, widzę je. Tylko tutaj jest chyba ostatni smok. Okej, tylko byka zabiję. To jest ciekawy ciekawa skrzynka. Nie można jej otworzyć ani rogami, ani ogniem, ale ogniem można, tylko trzeba odpowiednio dużo razy nadmuchać. Chyba że on to mi powie. Thor! O mój Boże. Czy będzie miał młot? Nie, ma wodę.
Dziękuję, że mnie uwolniłeś, Spyro.
Może Aquaman.
Swój postęp możesz sprawdzić, zaglądając do przewodnika w Małpy.
Chciałem powiedzieć Poseidon albo Neptun, jako bogowie wody. <laughs> Powiedziałem Aquaman. Mój ulubiony bóg. <laughs> Aquaman.
O nie, trochę przesadziłem. Dobra. Trzeba się wrócić, bo tam zostało nam te skrzynki do rozwalenia. O, i tutaj jeszcze zielony diament. Tak, kurty zostawiam wszędzie. I mam nadzieję, że to będzie już wszystko, bo jak nie tutaj, to ja nie wiem, gdzie nam mogły pozostawić rzeczy. Okej. Tutaj zielony, tutaj... A, czyli tutaj będzie ostatni czerwony i gotowy. Gotowy level, uff, ukończony w 100%. Ale udało nam się go przespeedrunować, co nie? Nie mieliśmy żadnych szukajek, ani nic takiego. O, w ogóle można zwolnić szybowanie z jakiegoś powodu. Nie wiem, kiedy miałoby mi się to przydać, ale spoko. Więc możemy wrócić do domu. Jej! Postaramy się dzisiaj zrobić do końca cały ten świat. Zobaczymy, czy się uda. Bo zostało nam tutaj jeden level, boss i ten specjalny level. Więc nie dodając nic więcej, myślę, że możemy od razu wybrać i chodźmy w takim razie do labiryntu. Bo no ile trwa odcinek? 6 minut? 7? Może 8? Oj, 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 ale zlagowało coś. Co nie? Okej, już się odlagowało. Okropny mam problem jakiś z optymalizacją. Muszę wreszcie sformatować tego kompa, bo <laughs> bardzo mi się źle kojarzy <laughs> sposób, w jaki leci teraz Spyro. Ale nie będę to do niczego porównywać. <laughs> Jestem głupi, przepraszam. O, okropnie laguje. A! Okej, jesteśmy w labiryncie w nocy. Ten level też jest bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Ale muzyka jest jakaś taka... O, i tu jest znowu jest skrzynka z kluczem. O, i tu jest nowy rodzaj przeciwników. Ci z tarczami da się ich rozwalić tylko i wyłącznie szarżą, a tych wielkich da się... <laughs> Kurwa, ale jestem dobry. <laughs> Ich się da rozwalić tylko i wyłącznie ogniem. O, okej. No i ona chyba o tym powie. Albo przynajmniej o jednym z tych rodzajów.
A, to ty. Nie byłem pewny, czy zdołasz się wymknąć tym złośliwym maluchom. Oczywiście mnie one nie przeszkadzają, ale poradzę ci coś. Ich zbroja jest ognioodporna. Zwyciężysz tylko wtedy, gdy na nich zaszarżujesz.
No, to jest motyw o tych ludziach z metalowymi zbrojami, tarczami i tak dalej. Takich mnóstwo będzie w następnych levelach. O, jak ten. Jego ogniem się nie rozwali. Mogę nawet wam pokazać, co się stanie, jak jeśli spróbuję zionąć w niego ogniem, no. <laughs> Okej, to mi nie wyszło. <laughs> Bo gość nie zdążył się obronić, wiecie jak to jest. Patrzcie.
No. Tak miało to wyglądać. No kurde! Co za gnida. Ciężko, żeby mnie nie trafił, ale spoko, to jest żaba. Jedz Sparks. Jest znowu złoty. Czyli ma pełnię zdrowia. Tu są jakieś dwa ogniska, chyba można je podpalić, ale nie wiem, czy to coś dawało. Czy to jest bardziej wizualna głupotka? Nie mam pojęcia. Ile tutaj jest? O mój Boże! Przepraszam bardzo, ten odcinek będzie wyglądał tragicznie, ale postaram się do następnego naprawić sytuację. Ten level jest mały, jest tylko 100 tych do znalezienia. Jezus Maria! Ej, widzicie to? A, fuck. Przepraszam bardzo, jeśli to przeszkadza i razi w oczy. W poprzednim odcinku nie było aż tak źle. Ale może ten level, no ale nie wiem, no w każdym razie naprawię to na pewno do następnego razu. Bo możliwe, że dysk mam już trochę przeciążony i w ogóle. Co tam u ciebie, ziomuś? Dariusz.
Większych przeciwników jak ten gnork z kijem nie pokonasz szarżą, ale ogień świetnie sobie z nimi poradzi.
No, tu jest mowa o tym drugim rodzaju przeciwników, czyli tych wielkich, których można pokonać w drugi sposób. No. A są i przeciwnicy, których nie można pokonać ani szarżą, ani ogniem. Co wtedy? No właśnie. Okej. Tutaj mamy jeszcze jeden zielony i... O, tam coś jest jeszcze. Jak się tam wlatywało? Pewnie chyba tędy. Założcie, że ten dałby radę. Jest. Pięknie bardzo. I życie kolejne. Mamy 12 żyć, jeszcze żadnego nie straciłem. Czasem głupio dostanę obrażenia, ale jeszcze żadnego nie straciłem. Challenge do końca serii, nie stracisz żadnego. O właśnie. Ten przeciwnik jest wielki i ma żelazną zbroję. Jak go pokonać? No? Głosujcie w komentarzach. Trzeba mu zionąć w plecy. Oto jest odpowiedź. Mam nadzieję, że zdążyliście zagłosować w komentarzach, ale chyba za szybko zaspoilerowałem. <laughs> Możecie napisać w komentarzach, czy zgadliście, że tak go trzeba zabić. No. No i fajnie. I tutaj powinien być klucz chyba do skrzynki? No to chyba ostatnie miejsce, jakie tutaj było. Jeszcze jest Oswin.
Spyro, zdradzić ci sekret? Jeśli chcesz przyjrzeć się okolicy z bliska, użyj akcji.
Dzięki, obiecuję się nie wygadać.
Co to za sekret? Jest beznadziejny. Ale spoko. Jak chcesz, żebym nie gadał, to nie będę gadać. Akcja to jest coś takiego. No i mogę się przyjrzeć okolicy, no i fajnie. O mój Boże, ale mało klatek mam, no nie? To jest... A, okropne. Ale będzie lepiej. Przysięgam, postaram się na następny raz. Usunę, no nie wiem.
Z 400 gigabajtów niepotrzebnych na moim dysku, żeby było trochę płynniej. Postaram się. No. Strasznie miło mi się znowu gada i gra i gada. Tak jak po prostu let's playe są, ale myślałem też nad innymi seriami. I nie wiem, ile osób będzie to słuchać, żeby wydać swoją opinię, ale chciałbym zaproponować jeszcze ewentualnie jedną serię, którą możliwe, że nawet jeszcze dzisiaj nagram. Czyżby to były ostatnie diamenty? Jej! A oprócz tego nie wiem, czy bym sobie nie postreamował gry, w którą ostatnio gram non-stop, którą strasznie, strasznie, strasznie się wciągnąłem, którą jest World of Warcraft. WoW tak zarąbiście mi czas umilił ostatnio i w sumie to bym chętnie, możliwe, że nawet i pograł w tego WoWa jednocześnie streamując i gadając z wami. Jeśli macie WoWa albo chcielibyście sobie kupić, to z wami bym jeszcze pograł. To by był świetny pomysł, myślę. Chciałbym tak zmobilizować. O, jest kolejne życie. No i dobra, czy teraz odblokuję smoka, bossa? Tak jest. Świetnie. Bo ten specjalny level sobie zostawię na po bossie, ale teraz chodźmy zabić bossa. Bossa, tutaj użyłem cudzysłowia, bossa. W następnych Spyro, następnych częściach Spyro będą prawdziwi bossowie. Ale tutaj ten boss to jest jakiś żart. Ojeju, ała, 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 klatki. To jest jakiś żart, po prostu zaraz wam pokażę. Bo to jest boss, który nawet nie ma paska życia, nawet specjalnie nie umie walczyć, nie ma żadnych super zdolności. Aj. Okej. A! Jezu, zapomniałem, że te psy były takie gówniane. O! No co ty? What the? Jak mam go? Co to było? Zabrał mi dwa życia. I to było strasznie mało owiec w tym miejscu. A! Straciłem Sparksa, zaraz stracę życie. Okej, wiem, że strasznie dopiero co... Okej. Okej, widzę na czym polega walka z nimi. Są strasznie denerwujące. Zabił mnie! O, nie wierzę. O nie, pierwsza śmierć. O nie, jaki wstyd. O mój Boże. Nie no, teraz będzie lepiej, obiecuję. Jak widzicie, przeciwnicy już nie dają tych diamentów, tylko dają te punkty życia. To jest fair dosyć. No, nawet nie można uciec, bo oni skręcają w powietrzu. Co za bullshit. Okej. Więcej życia nie stracę. <laughs> Teraz, dzisiaj wspomniałem coś o jakimś challenge'u, żeby nie tracić żyć. W tej grze już do końca gry. <laughs> Straciłem na pierwszym bossie, w momencie, kiedy jeszcze nawet bossa nie ma na planszy. O, piękne. Ale fail. Dobra. No dobra, biegnijmy dalej.
Ile tych psów? On nienawidzi tych przeciwników. Giń się. A, no przecież nawet w powietrzu mnie może trafić. A! <laughs> Nie. Co za okropny rodzaj przeciwnika. Strasznie stresujący, muszę przyznać. A! No, on skręca w powietrzu. No nie możesz tak robić. Zabraniam. Dude. Okej, tam jest chyba motyl. Mogę chyba Nie, to jest tylko i wyłącznie... A! Nie, dosyć, więcej nie ma. Nie, proszę, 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 nie. O, ale panikuję. Trochę za dużo emocji, ale... Chciałbym znaleźć jakąś owcę, czy inne coś, żebym mógł się uleczyć, bo trochę słabo.
Nieznośny Gnork powierzył kontrolę nad naszą krainą swemu najokrutniejszemu sługusowi.
Dawać go! Pewnie wrzucę go na ruszt.
Uważaj, Spyro. Dyńka ma w zanadrzu sporo sztuczek.
No i mamy, przedstawił nam bossa, tutaj tylko jeden smok był, którym jest dynka. Tam jest. Czy tutaj nie ma owiec? Tutaj w ogóle nie ma motyli? Ale przynajmniej zapisałem sobie grę. To już nie będzie tak tragicznie, bo mam wszystkie diamenty pozbierane. Stracę najwyżej 2 życia, ale spoko. Cofnę się tylko tutaj. No, nie można uciec, no przecież biegłem. O Jezu, dobra, nie ma problemu. Wrócę się teraz tam. Teraz mam pełnego Sparksa. W sensie straciłem kolejne życie, ale jest okej. Kumacie typa? Kumacie typa? Okej. To jest najbardziej niesprawiedliwy przeciwnik ever. I muszę przyznać, że nie ma drugiego takiego przeciwnika w tej grze. Tak bardzo beznadziejnie niesprawiedliwego. Okej, dobra, nie żyję. Nie wiedziałem, że zostawiłem tutaj diamenty? Najwyraźniej trochę fail. No ale myślałem, że tam byłem. No dobra. Mamy zielonego Sparksa, ale przynajmniej mamy Sparksa. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. A! Okej. Zdążyłem uciec. To jest Dinka, nasz boss. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale kiedy nie było Sparksa, to nie miał nam kto przyciągać diamentów i musieliśmy sobie robić to na własną wolę. Okej. To Dinkę trzeba było po prostu podsmażyć i uciec. I tyle. Będę grać teraz bezpiecznie, w sensie podpalamy i spierdzielamy na szarży. I podpalamy. Te psy są 1000 razy gorsze niż dynka, bo dynka to co? O, patrz, ucieka. Dokładnie, dynka to jest owca na długich tych, nie wiem jak się nazywało, jak się nazywały te pseudonogi, które robisz sobie, przedłużasz sobie nogi. Coś na szysz, szty, coś tam. Okej. O, okej, uciekliśmy. I podpalony.
I okej. I podpalony, okej. No i teraz dobijamy tylko dynkę. Albo owce i koniec. To jest cały boss, macie. On nic nie robił. Te psy były największym bossem. Dobra, zgodzę się, że ta walka z bossem była trudna, bo straciłem tutaj aż 2 życia, ale to nie z winy bossa. <laughs> I mamy level zmaksowany. Tylko niech to wyskoczy. Poziom ukończony w 100%. Pięknie. Kto nie lubi takiego napisu? Jesteśmy z powrotem. Dawajcie mi swoje te... Okej, pięknie. Mamy złotego Sparksa. Jeszcze tylko was zabiję. Jestem strasznym smokiem. Zabijam bezproblemowo biedne owieczki. Ale to dla swojego własnego dobra. No i został nam tutaj ostatni level, zanim pójdziemy do baloniarza. Tego levela już nie trzeba robić, moglibyśmy przejść dalej, bo ale to jest level bonusowy, który jest znienawidzony, mam wrażenie, przez większość ludzi. Nie dziwię się. <laughs> Oj, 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 dobra. Odlaguj się, odlaguj się, bo tutaj nie powinien nam Spyro lagować. Lepiej by było, gdyby rzeczywiście było tam trochę płynniej. No i zaraz wam pokażę, dlaczego niekoniecznie ten typ leveli jest lubiany. No więc mamy coś takiego. Latamy tutaj jak chcemy i musimy niszczyć po pierwsze beczki. O fuck. O fuck, o fuck, o fuck, okej. Beczki, jak widzicie, każda zniszczona beczka dodaje nam trochę czasu do licznika. Ale to jeszcze nie koniec, musimy znajdować kolejne rzeczy. Jak nie beczki, to co? Nie wiem, w sumie to nie widzę tutaj nic innego. Fog. Ej, tutaj nic nie ma. O, tam są jakieś te. Czasem mi trochę zabrał. I trzeba parę razy... O, tutaj są jakieś takie cosie, przez które trzeba przelatywać. Do tego trzeba zrobić parę podejść, aż w końcu znajdziecie ścieżkę, która jest najbardziej optymalna, w której zdążycie zaliczyć wszystkie te bramki, beczki, jakichś coś tam przeciwników zabitych i tak dalej. Bez straty... O, kurde. Chyba coś ominąłem. Tu są samoloty jakieś. Tu jest kolejne te... Aaaa! Prawie wpadłem do wody. A tak, właśnie, jeszcze jedno. Jak wpadniemy do wody, to <laughs> koniec gry. Nie żartuję. Okej. O, okej. A, no, chodź tu. Tutaj samolot. O. Raczej mi się nie uda.
No niestety, czas nam minął i trzeba spróbować ponownie, ale teraz wiemy, czego się możemy spodziewać. Po pierwsze, dobra, lecimy i zaliczamy, myślę, że te beczki najpierw. To był całkiem dobry ruch. Tylko trochę zepsułem jedną rzecz tam co najwyżej. Dobra. Okej. Okej. No i dobra. Można też nawet biegać tutaj. Ale nie wiem, czy to jest szybsze od latania. Ale teraz chciałbym zacząć od czegoś innego. To znaczy tutaj jest takie coś... O, tu są jakieś skarby. O! Nie! <laughs> Wylądowałem w wodzie. Cholera jasna, tutaj było dosyć niebezpiecznie i szybko. Niestety nie można za bardzo zwolnić latania, więc to może zacznijmy od tych beczek. Spróbujmy może tak. Okej. Tu jest taka ślepa uliczka, nie da się stąd wyjść. To może te beczki byłyby, znaczy beczki, te skrzynki byłyby najlepsze jako ostatnie, bo teraz muszę się wrócić i marnować mnóstwo czasu na wracaniu się. Trochę słabo. No dobra, lecimy i niszczymy z powrotem beczki. Tak, myślę, że niszczenie beczek to jest coś, od czego trzeba zacząć. Okej, całkiem nadrabiam czas stracony wcześniej. Okej. I teraz co? No nie ma nic innego do zrobienia jak przelatywanie przez te bramki. Samoloty będą tam przy tam, nie wiem, przedostatniej bramce czy coś takiego. A strasznie daleko są od siebie te bramki. Ledwo się wyrabiam, żeby zdążyć bez straty żadnego czasu, a to dopiero żeby zarobić czas. Tutaj się bardziej traci. Okej. Jej. Następny będzie tu. I teraz samoloty, samoloty. Okej, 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 ale ładnie, ale combo. Dobra, zostało nam mnóstwo czasu. Tutaj jeszcze dwie bramki, dwa samoloty. I tam mamy ostatni samolot. I zostaną nam dwie bramki. Jedna jest tu. Fuck, dobra, wiecie co? Mamy tak dużo czasu, że najpierw pójdę do tej, <laughs> która jest trochę prostsza, a teraz sobie wrócę tam. I udało nam się. O mój Boże, to jest trochę stresujące. I się udało. I mamy gotowe. I wyjdź. I możemy teraz się przekonać, czy mamy zmaksowany ten poziom, ale powinniśmy mieć.
Co? Co to było? Czekaj, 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 co? Czekaj, co? Nie, dobra. Bo się... Ile mamy diamentów? Nie, mamy równo 1000 diamentów. Widzieliście, zatrzymało się na tam 997, no nie? I myślałem, że to się zepsuło. Ale spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Mamy 100% w całym świecie oświeconych. Wiecie, co to oznacza? Pomyślicie, koniec gry? A ja powiem nie. <laughs> Nie wiem, czemu miałby to być już koniec. To trochę szybko by było. Idziemy do baloniarza, jak nam powiedział na samym początku smok.
Wow! Widzę, że nie marnowałeś cennego czasu, Spyro.
A nie, nie marnowałem cennego czasu.
Teraz, jeśli chcesz, ruszaj do krainy Strażników Pokoju. Gotowy do podróży?
Nie, idziemy do strażników pokoju. I mamy kolejny świat, który będzie... A, już pamiętam, jak będzie wyglądał następny świat. Okej. Nie podoba mi się, jak wyglądał. I tak, teraz jeszcze w tym odcinku chciałem przelecieć się po tym świecie. W następnym odcinku zrobimy sobie pierwsze tam parę światów. I ten. I podoba mi się kolejność. W sensie na początku robimy normalne poziomy, później walkę z bossem, a na samym końcu bonusowy level. Bo często bonusowy level jest bardziej stresujący i potężny na ostatni raz niż tego. Tego smoka jeszcze nie będę ratować. Tutaj wrócimy sobie w następnym odcinku. Tylko co ja bym chciał zrobić? Tak. Zobaczcie, jakie są tutaj poziomy. I możecie napisać, dać znać w komentarzach, w jakiej kolejności chcecie, żebyśmy je robili. Mamy tak. Wyschnięty kanion. Wyobraźcie sobie kanion. I ten kanion jest wyschnięty. A, wy gnidy małe. Ten kanion jest wyschnięty. Mamy też miasto w klifie. Wyobraźcie sobie w klif. I w tym klifie jest miasto. Uuu. O, dostałem punkt umiejętności. Ciekawe za co. I tam mamy chyba jeszcze ten ostatni poziom poza bossem i ten. Mamy jeszcze twierdza dla luźne... A nie, luźny to jest boss, więc... To jest boss, jego to się zostawi na koniec. Gdzieś jest jeszcze level 1. I chciałbym go znaleźć jeszcze. O, tutaj jest jakieś zejście w dół. Jest. Lodowe pieczary. No właśnie. Więc mamy lodowe pieczary. Mamy miasto na klifie i wyschnięty kanion. I między tymi chciałbym, żebyście zdecydowali, Od którego poziomu zaczniemy i w jakiej kolejności będziemy je robić. I tak zrobimy następny odcinek. Chciałbym wprowadzić pewną formę interakcji i przy okazji to jest taki test dla mnie, żeby zobaczyć, kto to w ogóle ogląda. Prawdopodobnie ja się też liczę z tym, że możliwe, że będzie tak, że nawet nikt nie napisze, bo w sumie to wiadomo, chcemy oglądać to, co nas ciekawi, a Spyro to jest moja gra dla dzieciństwa, niekoniecznie każdego z was. No i dlatego jestem tym bardziej ciekaw, czy kogoś to w ogóle interesuje. Także no, dajcie znać w komentarzach i możecie zostawić zawsze jakąś pozytywną reakcję albo inny swój własny odzew, żebyśmy my, bo pamiętajmy, że to jest nasz wspólny let's play i okażmy trochę interakcji i wspólnoty w tym wszystkim. No i chciałem jeszcze życzyć miłego dnia i się pożegnać z wami. Także cześć.